Dobra, nie straciliśmy zbyt wiele. Tak naprawdę w okolicach około 2 minut, ale mamy to nagrane na innej kamerze. Przejęcie piłki.
Napisuję.
Sławek.
Uciekła.
Aj, niestety bramka. Zaaferowaliśmy się tutaj niestety sytuacją ze Sławkiem i niestety bramka. Głowa do góry! Były większe przegrane. Nie takie rzeczy się robiło. Gramy, gramy.
Ile jest?
3-0 niestety.
Przegrywamy.
Przegrywamy, ale to jeszcze nie koniec.
Bo ja
Jarek!
A zobacz, co ja umiem robić.
No niestety, niestety. Przeciwnicy, jak widać, rozkręcają się. Na całe szczęście Rafał na posterunku.
Na palcu?
Środek pola! I bardzo ładnie.
Ziemi.
Przeciwnicy sami robią sobie krzywdę.
Pełni!
Krzysiek, pokaż się. Piotrek, Piotrka masz. Dobrze, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I do środka. Elegancko. Super. Piotrek, atakuj. Niestety.
Gdzie jest piła? To już kolera?
Gramy, tak, dobrze.
Jesteście gotowi? 3, 4.
Rozciągnijcie trochę. Ruch z przodu.
Daj mi na chwilę klamkę.
Zostało kilka minut.
Okej? Tak. I tak dalej.
Teraz wysoki pressing.
Zawsze wygrywamy!
Kibice nie stracili jeszcze nadziei.
Wygrywamy!
O, bramkarz włączył się do gry.
All boy!
Jest strzał. Nie udało się w bramkę, ale zawsze odnotujemy to w statystykach. I FC Alfa rusza. Bardzo płynnie wyszli ze swojej połowy. Prawa strona! Oj, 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 oj. Bardzo ładnie Rafał. I wracamy, kryjemy środek.
Który ty? Alek! Chodź tutaj! Alek! Wracaj tu!
Mieliśmy dużo szczęścia w tej sytuacji.
Alek, wracaj! Alek! Nie dostaniesz następnym razem rzeczy
I znowu rzut rożny.
za siatkę! Już! Mamy zabawkę.
Tak, prawą stronę kryjemy.
Ciągniemy linę. Kto będzie ciągnął ze mną linę? Ciągniemy! Ciągnijcie! Ciągnijcie!
Dobrze, kolejna dobra interwencja Bartka. Ale niestety też kolejny rzut rożny dla przeciwników. Przed niego wejdźcie!
Old Boys! Derby! Teraz ja ciągam linę. A ja się śmieję. Tata! Tata! Tata!
Oj. Ej! Jeden na lewej! No. Niestety formacja już się trochę rozprężyła. Widać luki w pewnych partiach boiska. Tak. Prawa, prawa! Aj, szkoda, szkoda, bo była tutaj sposobność do zdobycia bramki. We dwóch atakuje FC Alfa. Nie śpieszą się, wiedzą, że mają wynik. Strzał na bramkę, ale niecelny.
Kibiców takich ma i zespół Pan Werby, Old Boys, Derby!
Już niewiele pozostało do końca meczu. Może uda się strzelić chociaż bramkę honorową. Nie tym razem. I znowu kontra. Bardzo dobrze Wiktoruk. Nie zdążyli. Zepnijcie się, jeszcze chwila! Łatwo mówić, gorzej zrobić. Tak, mamy trochę miejsca. Strzał. Pewna obrona bramkarza.
No i niestety, koniec drugiego meczu. Druga przegrana, co prawda już nie tak poważna jak ostatnio. 3-0, aż 3-0, tylko 3-0. Dużo pozytywów, bardzo fajna gra Rafała na bramce. W obronie pewnymi punktami byli Michał Wąż i Bartek. Dobre słowa należą się oczywiście też formacji atakującej, ale nie aż tak dobre, bo no niestety bramek nie było. Zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia.